That's troll, siemanko. Kurde.
Nie, nie tak
That's troll, hehe. Z tej strony D2Craft, oczywiście mi nikt nie działa, jak to zawsze bywa.
30 sekund. Czekaj.
Kurde, dobra, to już nie będę. Albo spotkamy się już, jak będę na strychu 1. Dobra, to na razie i cześć, zaraz wracam. Ja już risum. Dobra, jesteśmy.
Dobra, nagrywaj, nagrywaj.
No, czekaj, to bierzemy biblioteczkę, okej?
Dobra, to nie.
Kogo bierzesz?
Ja nie mogę, ja mam kartę wyboru.
To ja sobie wziąłem bibliotekę. Tutaj patrzcie, jak ludzie parkurzą. Gramy na...
Ej, wiesz, jak tutaj to trudno się dotąd skoczyć?
No.
Dotąd?
No właśnie widzę.
Nie da.
Okej, dobra.
Dobra, to włączam nagrywanie.
Ej, a ja mam skina u was, czy co?
Nie?
Aha, dobra. To ja sobie zmienię...
To nagrywanie, bo piesek.
Nie, kurde! Ale dam! Dobra, gramy na...
Arena strych i teraz ze mną jest parkour strych. Ja idę oczywiście na parkura, a tamten też się tam leni.
Okej.
Kim jesteś?
Dobra.
Zapomniałem, że jestem
What? Ale dziwnie. Nie, ja... Okej.
Mac for Free został szukający. <laughs>
Parkury! Won mi z parkurów. Nie lubię parkurów. Gisz!
A ten tylko jest.
Jaki troll face! Specjalnie mnie strollował, kurde. Trollu! Nie trolluj.
Dobry,
Kurde, ja nie umiem parkura! Ludzie, weźcie.
idę po ziemi, widzę gdzie nie
Ja nie umiem parkura! Ja to kurde lamię w parkurze. What? Piecyk, ty mnie nawalasz! Co ci? Idę za... Co ty kurde? Naprawdę? Lululu. Power Ranger opuścił arenę.
O kurde, bo to pająk.
Ty to kurde sobie koks parkurzysz, a ja nie umiem parkurzyć. Jak widzicie, ja tu gram na shaderach. Jakich shaderach? Ant Shader Hix. To zmienię sobie na Rudo Players, bo Rudo Players są fajne.
Naprawdę? Nagrywasz, bo ja ci nie wierzę.
Nagrywam. 3 minuty już mam nagranie. Fuck! Piecyk koksem parkura? Tak, piecyk koksem parkura. Jakby ludzie... Myry troll!
Ej, ale naprawdę nie użyty parkura nie umiesz.
No nie umiem. O, odwaliłem parkura!
Ale gościu...
O Maria!
Fucking seriously! Tam była dziura i nie zauważyłem.
No ja też wpadłem w tą dziurę. Głupia dziura. Głupia... What the fuck say? The fuck say?
No seriously!
Ty craftingu, ty!
Naprawdę ja jestem z Anglii. Urodziłem się w Anglii.
Nie wierzę ci.
O, uwierz, ja to jest prawda.
Dobra, ja mam rodzinę w Anglii. Nie chwal.
O kurde, ja mam wuja w Chinach.
Chińczyka? No bez jaj.
No.
Kurde, jak ja mam z 300 FPS-ów, jeszcze nagrywam. Fuck! Nie no!
Tak, a ja mam 2 FPS i nie nagrywam, o lol.
Lol, a ja mam shadery, nagrywam i mam 300 FPS-ów. No
A ja mam 0 FPS, ja lepiej nie wiem.
to jak ty w ogóle chodzisz?
Normalnie.
Dobra, tutaj nic kompletnie nie widzę. Tylko widzę kwadratowe piksele. Fajnie tu noc wygląda.
To jest Minecraft.
This is Minecraft.
Nasza piosenka o Minecrafcie, ona ma taki tytuł Minecraft, to wiem.
No patrzcie ludzie, wlazłem na parkura, no spoko. I tu nikogo nie ma.
O gościu! Ej, spójrz do góry, kto hopa po tych klockach.
Bez jaj. Jeszcze więcej parkura.
No.
I fuck! Ale... That's troll everyone! Hop. Jaki mnie strollowali! Tu trzeba na skrzynkę skoczyć. Tam się nie da dojść. A nie da się.
Ale ty byłeś? Ja zabiłem jako jednego paja.
Lubkaj! Kurde, patrzcie gdzie ja jestem. Nikogo nie ma.
Ile ty już grasz?
What the fuck? Nie idź tutaj, nie idź tutaj.
Tu nie wiesz, jak ktoś nie będzie oglądał.
Nie, tam kilka... No mam kolegę youtubera. No prawie. Kurde, ja tu nie wiem, gdzie są typy.
Ej, wiesz, że Gadamy, to jest pierwsza godzina, a nagrywamy 10 minut.
What the fuck? LOL! Co to ma być?
Nie wiem.
Oj, ale ty parkurzysz pięknie. Chyba...
Czuję.
A, cimanka. Dobra.
Dobry.
To by było na tyle. Na razie i cześć!
Kolejną rundkę?
Kurde! Ja tu gdzieś...
Dawaj drugą rundkę.
Strych jeden. Kolejna rundka. I do skrzynką. Wybrałam sobie postać, co nie? Zmarnowałam punkty.
Ej, ty.
No spoko. ZW. Lol. That's troll. No bez jej. Hop.
Ja już jestem.
Zrozumiałam, jak doskoczyć na ten klocek. Po prostu trzeba stać tutaj i o tak o. Ja pierniczę.
Nie.
Dobra, nie będę pokazywał, bo już jestem prawie na końcu parkoura. Kurde, typy! Nie, dobra, walić to. Jestem koks parkurem.
No ty, tylko kim jesteś?
Ja jestem craftingiem.
Ja szybko idę na parkurzyst, bo wiesz, że jestem dobrym parkurzystą, nie?
No, właśnie wybrałam craftinga. Przypadek? Nie są. A ty kim jesteś?
Ja skaczę, też jestem craftingiem.
Ale fajnie, fajnie się da pisać na głowę. Nie, no ja już jestem szukającym.
Ja mówię to pierwszy raz w życiu na swojego klika.
Zabili mnie nowy.
Fucking shit, seriously.
To ty?
Jestem na ten. Ja idę tędy, bye bye.
Hop. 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 To jest takie chowanego, co nie? Hop. Kurde. Tu kokszę parkurem!
Ja nie jestem na tym parkurze, jestem na innym.
Nie! Bez jaj spadłem! A już był...
Ja też! Fucking shit, serio.
O, widzę cię, siemanko. Chyba, że to nie ty.
Dzień dobry. Wiesz, że przy troszeczkę jest szybciej?
Co?
Wiesz, że tam się skacze trochę szybciej?
Nie wiem, ale ten parkour na pewno się szybciej odwala. Bo tutaj... Kurde, ten parkour chowający mnie dogonił, co nie?
Chowający, chyba szukający.
Szukający lol. I mnie nie bił, co nie? Tylko się na mnie lampił.
Ja muszę uciekać, <laughs> bo ja spadłem.
Bez jaj! Kurde, piesek mi zasłania.
Nie! Nie!
Iu!
Dzięki, Filip.
Stapił.pl.
Normalnie jesteś fajny.
Hep.
Ja wiem.
A, dzięki za popchnięcie, kurde, jaki ja jestem fajny!
No, startingiem.
Noby.
Żartowałem.
Nie, ja gram na Seusie, bo mnie to wkurza. Ja wyszedł, próbuję.
Też na dół.
Nie wiem, co ja tam kliknąłem, ale na pewno coś kliknąłem, że będzie fajnie. Nie, to jest brzydkie.
Zabiłem. Zabiłem pedałka.pl.
Pedałek.pl to mój... To jakiś ciota.
Wow. Ej, no czemu ja zawsze skaczę nie na ten klocek, który mam? A parkour mi tutaj wychodzi niesamowicie.
Bo to zawsze tak jest. Fuck, jak widzicie, co ja tu ciągle...
Parkourze to ja jestem dość mistrzem, mogę ci to powiedzieć.
Ja to nie jestem aż takim mistrzuniem. Kurde, jak mnie oczy naparzają, zaraz uślepnę!
Czy nagrywasz jeszcze?
No. I chyba właśnie już kończę, bo mi parku...
Minus 1000 subów, czyli ile miałeś subów?
Nie wiem, ja to mało.
3. Popatrzyłem. Ja ci nie dałem subów, bo nawet nie kupowałem.
Nie wiem, bo wiesz, ja tam, kurde, 3 odcinki i 3 suby, hehe. Na starym kanale też tyle miałem.
No, czyli 3 suby. Mam lepszą kryjówkę.
No wiesz.
Hopa!
Ja to kurde... Ale dać stron, nie trzeba odwalać tego parkura na początku, tylko można sobie wejść na schody i elegancko od razu tutaj przyjść.
Ja wolę parkour.
A ja tam wolę szybciej.
Bo ty
Kurde, ja pierniczę, jak mnie zrobili! Kutasy jebane.
nie jesteś hardcore. Bo ja
Dobra, dobra, się nie chwalę.
jestem hardcore serwer parkura. Nie.
Widzicie, jak ja koszę w parkurze?
Suby, bo jest suby, bo Mac4Tree nie jest parkurowcem. Ja już go dogoniłem, a on dopiero weszedł, a ja jak on był, to ja byłem na samym początku.
Wszedł, What the fuck?
Dzień dobry.
Spierniczaj.
Ja już
Stasio! Stasio!
no mów.
Nie wiem, lubię mówić Stasiu, więc będę mówił Stasiu. Stasiu, Stasiu, Stasiu,
Taki Biedronki.
Jej!
Idziemy znowu na trycha? Ej, dobra, ostatnią rundkę nagrywamy i idziemy, nie?
Nie, bo to się już nagrywa 12 minut, a ja mam ograniczenie do 15.
Ostatnią.
To się powitam z wami, to znaczy pożegnam z wami tym pięknym Steve'em. Dzisiaj może jeszcze wbiję SG. Nie wiem, czy już na shaderach, czy nie. No powiedzcie po prostu, jeszcze może dzisiaj wbiję odcinek z serii Minecraft Survival.
Dobra, nie mów tylko SG, tylko powiedz po prostu do widzenia.
Dobra, to by było na tyle. Na razie i cześć. Fap, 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 fap.
Do widzenia.
Intro, fap, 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 fap.